10 września dowódca Armii Krajowej depeszował do sztabu naczelnego wodza. Nawiązano oficjalny kontakt z generałem Rohrem, dowódcą odcinka Warszawa-Południe. Niemcy wywierają na nas nacisk, żeby dawać im jak najszybciej odpowiedź odnośnie zaproponowanej przez nich naszej kapitulacji. Wydaje się, że pójdą na nasze warunki. Zwlekamy. Odgłosy walki z kierunku Pragi. Przełom pierwszej i drugiej dekady września był okresem zadziwiającej z pozoru metamorfozy w podejściu Stalina do powstania w Warszawie. Teraz, gdy po upadku Starówki powstanie dogorywało i prowadzone były pertraktacje w sprawie kapitulacji, Stalin chciał uzyskać atut polityczny, pomocy dla Warszawy. Sowieckie myśliwce przepędzały bezkarnie dotąd grasujące sztukasy. Rozpoczęło się natarcie wojsk lądowych. Natarcie, które w kilka dni doprowadzi oddziały sowieckie i żołnierzy pierwszej dywizji piechoty Wojska Polskiego na praski brzeg Wisły.
Praga jest bardzo specyficzną częścią Warszawy i miała również specyficzny los w czasie powstania. Od 30 lipca przed sobą miała front niemiecko-radziecki, który tego dnia dotarł do miejscowości Międzylesie 8 km od granicy miasta i do 10 września miała za plecami powstanie warszawskie. Ludność poddawana była wywózkom na roboty systematyczne wybieranym dzielnicami, niszczono przemysł i urządzenia kolejowe. No, było dość głodno, żywiliśmy się z zapasów fabrycznych, między innymi fabryki Wedla.
Wojska sowieckie rozpoczęły m.in. natarcie z rejonu Międzylesia, skąd do ówczesnych granic Warszawy było zaledwie kilka kilometrów.
I 10 września ruszyło natarcie z tegoż Międzylesia pierwszej dywizji imienia Tadeusza Kościuszki i dwóch dywizji radzieckich, 76 i 175. Było to klasyczne natarcie, nawała ogniowa, po nawale ogniowej czołgi, a potem piechota wśród towarzysząca działom szturmowym. Rozgraniczeniem była linia kolejowa Otwock-Warszawa, po jego lewej stronie nacierała, po jego prawej stronie nacierała pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, a po lewej dywizja radziecka.
Z depeszy premiera Mikołajczyka do delegata rządu i dowódcy Armii Krajowej. Dzisiaj nadeszła zgoda Rosji na kolaborację w sprawie niesienia pomocy Warszawie. Anglicy natychmiast przedłożyli swój projekt. Polega on na wielkiej dziennej ekspedycji lotniczej, amerykańskiej. Dzisiaj w nocy Anglik w Moskwie przedkłada plan angielski wojskowym władzom sowieckim. Jeżeli Sowiety nie zgłoszą sprzeciwu, wyprawa ruszy, jeżeli znowu warunki atmosferyczne nie przeszkodzą. Po utracie Politechniki w drugim miesiącu powstania odcinek obsadzony przez żołnierzy batalionu Golski pozostał nieuszczuplony terytorialnie.
Myśmy kwaterowali na ulicy Jaworzyńskiej w takim lokalu, w którym wtedy tam przed nami kwaterowali chyba kolejarze niemieccy, to były puste pomieszczenia w budynku mieszkalnym normalnym. I tam pozajmowaliśmy sobie, powyznaczane zostało, znaczy przez mnie, przez kolegów tych starszych dowódców, powiedzmy, powyznaczaliśmy kwatery dla poszczególnych grup czy poszczególnych ludzi. Każdy sobie urządzał to jakoś. I jak starówka padła, przyszedł do mnie kolega ze starówki, odwiedził mnie, taki, który tam wracał z tych walk i ja akurat zastanawiałem się, jak zabezpieczyć ten pokój w momencie, jak ja wychodzę. Ja nie ma nikogo z kolegów w pobliżu, że warto było jakąś kłódkę założyć po prostu jako zabezpieczenie. I zastanawiałem się, jak wykręcić jakiś otwór pod tą do wkręcenia śrubę, wie pan, z uchem takim. A on mówi, a co ty chcesz tutaj? A wyjął pistolet i ja zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, on strzelił. Zrobił oczywiście odpowiedni otwór, <laughs> przez który można było wkręcić. Ale to, że wywołał alarm na parterze, bo nie wiadomo było, co się dzieje, raptem strzał tutaj w środku budynku, to nad tym się nie zastanawiał, ale były też takie momenty wręcz śmieszne.
W dniach 9 i 10 września Niemcy podjęli próbę przerwania obrony Golskiego na ulicy 6 Sierpnia, obecnie Nowowiejskiej.
Po stabilizacji na linii frontu batalionu, kiedy Niemcy przekonali się, że odcinki przez nas bronione są w ataku frontalnym niemożliwe do zdobycia, uderzono na styk barykad 6 sierpnia Śniadeckich Lwowska, z tym, że główne uderzenie poszło na barykadę 6 sierpnia. Udało się Niemcom w pierwszym okresie przełamać przy użyciu sił pancernych, dwóch czy trzech panter, aż na wysokość na dzisiejszej ulicy Waryńskiego, to jest mniej więcej około 150 metrów. Tam stała nasza barykada druga. Na tej barykadzie atak został złamany.
Powodzenie ataku niemieckiego musiałoby nieuchronnie prowadzić do dużych strat terytorialnych.
Drużyny, grupy szturmowe na 6 sierpnia obrzuciły atakującą piechotę za czołgami, granatami, butelkami zapalającymi i Niemcy wycofali się, zostawiając tam, jeżeli ja dobrze pamiętam, jeden czołg. Prawda? Myśmy mieli o tyle dobrą sytuację, że Gimnazjum Przyszłość, które właściwie ma wejście od ulicy Śniadeckich, ale blok drugi był na 6 sierpnia, ponieważ ten Gimnazjum Przyszłość była w naszych rękach, stąd mieliśmy bardzo dobry odstrzał sił atakujących. To była ostatnia próba niemiecka, żeby przełamać nasze linie obrony. Zawiodła Niemców, myśmy pozycję utrzymali.
Konfiguracja Czerniakowa bardzo ściśle przypominała nam konfigurację zabudowy Woli. To było zupełnie co innego niż Stare Miasto, gdzie mieliśmy zabudowę zwartą. Każdy budynek mógł być twierdzą osobną. Tu na Czerniakowie zabudowa luźna, mnóstwo terenów niezabudowanych. Znajdowały się również ogródki działkowe. Na tych ogródkach działkowych dojrzewały pomidory. Z każdego patrolu przynosiliśmy pomidory. Nie było już żywności. Dzienny przydział sucharów, zrazowego chleba to była garstka. Nie było wody również. Ratowaliśmy się pomidorami. Aby je zdobyć, toczyliśmy walki. Niemcy również zaopatrywali się na tych samych grządkach, w tych samych ogródkach działkowych, również w te same pomidory.
Wzmagający się nacisk niemiecki na Czerniaków w kilka dni zmieni nadwiślańskie sielskie zakątki w cmentarzysko domów i ludzi.